Dobrze, to tutaj nie będę za bardzo opowiadał i uprzedzał. Oglądają Państwo spektakl Czekając na buca. Autor tego tekstu, Zygmunt Miłoszewski, jest z nami na sali. Z synem Karolem. Po spektaklu uczniowie mają kilkanaście pytań do autora, także po spektaklu jeszcze zostajemy i rozmawiamy sobie. Zapraszamy.
Już wiem. Powtarzajcie za mną. Stuku, puku, idą goście. Drzwi otwórzcie się na oścież. Stuku, puku, idą goście. Drzwi otwórzcie się na oścież. Kłódka strzeże was czy zamek? Zaraz się otwórzcie same. Zaraz się otwórzcie same. Wrota, furtki, bramy, drzwi. Raz, dwa i...
Ja wam mówię, to buc!
No proszę, nie wolno ci tak mówić.
Akurat mnie wolno. Akurat mnie wolno najbardziej ze wszystkich.
Daj spokój. Nudno to się robi.
A ja jestem go bardzo ciekawa. Bardzo, bardzo ciekawa.
Wcale ci się nie dziwię, drogie dziecko. Nie wiem, jak ci to powiedzieć, ale za każdym razem, jak on do nas przychodzi, to jest takie uczucie. Taki dreszcz przychodzi, w nim jest taka wszechmoc, że aż zatyka. Wszechmoc?
Potęga, siła! Wiele razy już byłem na tych spotkaniach i Zytka dobrze mówi. Jest takie poczucie, że on wszystko może. Tak skromnie się wtedy czuję, że ja mam swoje jedno małe życie, a on tyle tych żyć zaplata, tyle istnień.
A dlaczego postanowiłaś dziś przyjść, kochanie?
Dlaczego? Ja to się zastanawiam, jak to możliwe, że w ogóle są tacy, co tutaj nie przychodzą.
Tak jakoś. Nie wiem. Poczułam taką potrzebę. Po prostu nie mogłam nie przyjść.
Zawsze się tak zaczyna, a potem to już wiadomo.
On jest niemożliwy.
Ja? Co powiesz o nim? O szanownym panu autorze.
Pół roku musieliśmy czekać, aż się zbierze. Wreszcie się doczekaliśmy. A to jak zwykle.
Tak? A na co ja czekam twoim zdaniem? Powiedz proszę, na co ja czekam twoim zdaniem? Co mnie może spotkać? Co mnie kiedykolwiek spotkało?
Czekaliśmy, bo miał obowiązki różne.
Strąski! Leń pieprzony patentowany!
Uspokój się, wszystkim nam
Nie bardziej niż on!
Ale proszę was, żeby w taki dzień W taki dzień to jest pierwszy dzień najważniejszy.
No to się jeszcze okaże. Nie pierwszy raz czekamy, aż szanowny pan hrabia raczy do nas zawitać. My czekamy, a potem się okazuje, że nagle jakaś wódka.
Ty się licz ze słowami, młody człowieku, bo to nie jest jakiś grafoman, jakaś niewydarzona gwiazda jednego sezonu, specjalista od onirycznych autoterapii albo rozliczeń ze stromą drogą do szkoły. Powiedz, kto dziś jeszcze pisze takie powieści?
Tak długie i nudne? Nie mam pojęcia.
Tak epickie, tak mądre, tak głębokie, tak wielowątkowe. Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę. Oszalałeś!
Nie, ćwiczę lizanie tyłka.
Nie. Ja tego nie rozumiem. Nie możecie przestać, bo jak się komuś nie podoba, no to może wyjść. Prawda?
To zaszczyt. Posądziliśmy, że nas pan zaszczyci. Mistrza co prawda jeszcze nie ma, ale...
Dawno pana u nas nie było, panie Zachary. Rozumiemy, że mistrz szykuje coś specjalnego. Zresztą jemu się i tak spodoba. To znaczy, co my tam możemy wiedzieć? Zaparzę herbatę.
Tak, tak. Pan Zachary od razu chciałby się podejść bliżej. Poznać taką legendę. Zapytać, jak to jest. Czy może się coś takiego powtórzyć. Taki sukces. Z inną osobą na przykład. Nie to, żebym śmiał marzyć, ale nawet jeśli. To cóż marzenia szkodzą? No cóż.
Żenujące! Kolejny Gustaw Konrad, psia jego mać. Ile to już było takich? No weź się przedstaw, człowieku.
Zostaw, wiesz jak jest.
Tak, a tego czerwono-czarnego myślisz po co sprowadził? Dla ozdoby?
Późno się robi!
Co, zwątpienie?
Może trochę. Teraz myślę, że w teorii to lepiej wyglądało. Ani ładna, ani brzydka, ale z seksapilem. Taka wiesz, dobra, przezroczysta aktorka. Można ją malować na dziwkę, a można na świętą. Wszystko zniesie. A teraz myślę...
Że to po prostu brak właściwości.
Może trochę.
Wiem coś o tym. Pamiętam swoją rolę.
Ja tego nie zniosę. Nie dam rady, jak mi Bóg miły.
Ona nie zna tej historii.
Błogosławiona to niewiedza, też bym tak chciał.
Solaris Station to Newcomer. Solaris Station to Newcomer. A-OK. Newcomer is under control of the station. Solaris Station to
Jeśli można, to ja bym w sumie chętnie usłyszała!
Zaczęło się tak samo. Po prostu poczułem pewnego dnia, że muszę być tutaj. Początek wielkiej, dziś złośliwie dodałbym epickiej przygody. Że coś się z tym życiem nagle zacznie dziać. Widziałem już te kobiety, te nieoczekiwane zwroty akcji, te szybkie samochody, wybuchy, te inne światy.
<laughs> No to akurat się sprawdziło.
Wiesz co? Zamknij się!
Boże, kto tam jest?
To jego była żona. Źle znosi te spotkania. Kiedy go zostawiła, to...
Umówmy się, że miała powody.
No miała. Co tu kryć. Od tamtej pory zawsze ma dla niej jakieś złe słowo.
Czasami nawet bardzo złe.
Mści się po prostu.
A jak mistrz ma dla kogoś złe słowo, to faktycznie wesoło nie jest. Cena bycia byłą mistrza słowa, powiedziałbym.
No, Zbyniu, przerwałeś.
Przyleciałem normalnie jak na skrzydłach. Ba, jak na silniku rakietowym! Usiadłem w pierwszym rzędzie. Chciałem być jak najbliżej. Jeszcze przed tym narcystycznym seansem, zanim zaczął nurzać się w pochwałach na swój temat, jak to ma w zwyczaju. Podszedł, uścisnął mi rękę. Myślałem, że się rozpłynę.
Będę miał dla pana coś specjalnego. Tak powiedział.
Tak, też pamiętam ten moment.
I dostałeś gówniaka?
Jeszcze ja!
No!
Miał pisać trylogię science fiction. Rzecz się miała dziać jakiś czas po tym, jak niedobitki z planety Ziemia uciekają, żeby schronić się przed katastrofą. I teraz zamknięte na stacjach orbitalnych muszą podjąć decyzję, co dalej robić. Ścierają się dwie opcje. Ta konserwatywna chce skolonizować Wenus, ta postępowa odkryć coś dalej. Ja miałem być potomkiem wyrzutków, którzy ocaleli. Nie dlatego, że zostali wyselekcjonowani jako najlepsi, tylko dlatego, że podpieprzyli rakietę. Polacy oczywiście! Taki everyman o chłopięcym uroku zaplątany w wydarzenia kluczowe dla losów ludzkości. Standard.
Brzmi super.
Tyle tylko, że opowiadał o tym wszystkim. W końcu ktoś mu zaproponował napisać opowiadanie do fanzinu SF. Wziął. Nie wybrzydzał wtedy. Wybrał jeden cytat ze Śniadania Mistrzów Vonneguta i przerobił na opowiadanie.
Jaki cytat?
Niejaki Zok ląduje na ziemi, aby nauczyć tubylców, jak leczyć raka i zapobiegać wojnom. Przywozi tę mądrość z planety Margo, której mieszkańcy porozumiewają się za pomocą pierdnięć i stepowania. Ląduje nocą w stanie Connecticut i widzi dom w płomieniach. Wpada do domu popierdując i przytupując, aby poinformować mieszkańców o niebezpieczeństwie. Pan domu roztrzaskał mu głowę kijem golfowym! I tak się skończyła moja kariera literacka. Postepowałem, popierdziałem, a trylogię szlag trafił. Bo dostał nagrodę za kryminał i postanowił napisać 2 tomy kontynuacji. Pan inspektor Zachary skorzystał. Wszechświatowa kariera, prawda?
No ale jesteś, więc jest szansa.
Jestem. Od 20 lat tu jestem. Nawet na mnie nie spojrzał, but spieprzony!
Od 20 lat. Tutaj? Jak to? Myślałam, że jak już raz, no to...
Zwykle to tak wygląda. Bierze, wykorzystuje i koniec.
Ale czasami wymyśla i nie ma pomysłu, co zrobić dalej. Była taka jedna za chwilę.
Co to jest za imię? W ogóle wiedziałem, że to grafoman.
Wpadła któregoś dnia jak bomba, fantastyczna, naprawdę fantastyczna kobieta, piękna, bujna, głośna, wyrazista, ale w zasadzie niewidoma. Na jedno oko nie widziała w ogóle, a na drugie tylko jakieś kształty. Jakby patrzyła na świat przez mleczną szybę. Ale miała słuch absolutny. I tym słuchem mogła rozwiązywać zagadki kryminalne, albo konsultować dla wywiadu ciemne sprawki, albo wyczuwać każdą emocję w rozmówcach, sterować nimi dzięki temu. Różne tam były pomysły. Kilka spotkań była jak królowa. Ale lata mijały.
Ja jej od początku mówiłam. Kochana, ty jesteś zbyt wyrazista na pierwszy plan.
I co?
Nie wiedział, co z nią zrobić. Szlag go tylko trafił, że tu siedzi w kącie coraz bardziej smętna. Wyzywał od inwalidek z za dużymi cycami i za dużymi pretensjami. W końcu wcisnął ją Zacharemu do epizodu. Kilka stron i gryzła ziemię. Tak szczerze? Przy nim tego nie powiem, ale za dobrą postać wymyślił jak na siebie i nie potrafił jej wykorzystać. Zresztą krytycy tak samo pisali.
Prawie, prawie 10 lat tu z nami siedziała. Żal było patrzeć.
Czyli, że... Przepraszam, ale ja chyba nadal nie rozumiem.
Czyli, że jak cię weźmie i wykorzysta, no to w porządku, ale jak cię tylko weźmie, no to możesz tutaj siedzieć 20 lat albo i dłużej.
Byli tacy, co źle to znosili.
Błagali choć o ofiarę gwałtu albo morderstwa, cokolwiek, byle się wreszcie wyrwać z tego przedpokoju. Naprawdę dostawali świra. Straszne sceny się tutaj rozgrywały.
Dla wyrazistości takie rzeczy robili. Nawet nie będę mówić, jakie, bo wstyd.
Może na mnie też już czas, żebym się tak trochę podkręcił.
Wytrzymaj, Zbyniu. Taki był do ciebie przywiązany, może jeszcze wróci do tej fantastyki. Zresztą ja myślę, że ciebie by było szkoda na drugi plan.
Podkręcić. Drugi plan?
To dość popularna praktyka, zwłaszcza u niego. Tych bohaterów ma u siebie dziesiątki, ale leci Dickensa. Pierwszy plan bardzo zwyczajny. A drugi to galeria dziwaków i osobliwości. Z reguły tak jest, że jak po paru latach ludzie mają dość czekania na gówniaka,
Zwłaszcza przy jego tempie pisania. Stephen King to nie jest raczej polski leniuszek.
to robią z siebie świrów i zaraz epizodzik dostają. Najgorsze z tymi, których na tyle kojarzy, że nie chce spalić. Ciągle ma nadzieję, że coś, gdzieś, kiedyś. Zbyszek to taki przypadek. Ale jakby się podkręcił, to byłaby szansa na mocny drugi plan. Nawet taki, co pierwszy przyćmiewa, bywały już takie przypadki.
No a wy? A pan Zachary?
Zachary to już tylko takie zabawy literackie. Takiego ma wielkiego gwiazdora, to go gdzieś wstawi do epizodu dla śmiechu. Ale jak już do nas przychodzi, to znak, że idzie na poważnie. Zresztą zobaczysz, za chwilę drzwi tu nie będą się zamykały. Była już chlipie, gotowa na kolejną dawkę upokorzeń. Może być tego pewna jak gwiazdki. Zachary czeka na epizod. A ten to jakiś szwarc charakter, ale niedomyślony jeszcze.
O, jakieś szczegóły już się pojawiają, dobrze!
Zwykle tak jest, jak rano pisze. Nosi go wtedy.
Spokojnie, to podkreślone pomysły. Czasami to są hałdy trupów jak na jakiejś wojnie. Nie lubię, cholera.
Chyba mleka dostałam.
A dziecko masz?
Nie. Nie jestem pewna. Mam! Ziemowit ma na imię!
Ho, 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 ho! Grafoman nie ma wątpliwości.
No to do roboty! Patrzcie, jakie mam ręce spracowane. Będzie jakiś stary majster, złota rączka.
Niestety! Sama muszę siedzieć z Ziemkiem. Z jego astmą się męczyć. Jezu, co ja wygaduję? A wy od zawsze?
Para staruszków zawsze się nada na trzeci plan. Zresztą ma sentyment, tworzył nas na podobieństwo rodziców.
Mnie to nawet odpowiada. Roboty nie za wiele, czasami powiem zdanie, czasami dwa, ale kupę miejsc widziałem. W tym opowiadaniu Zbyszka o stepowaniu i pierdzeniu też byłem. Stałem jako jeden z gapiów po pożarze.
Bywa lepiej i gorzej.
Przepraszam, ale lepiej gorzej?
No, na przykład teraz czuję, że tracę władzę w nogach.
Poprzednio to ja byłem sparaliżowany.
Kończą się pomysły grafomanowi.
O Jezu, mam nadzieję, że nie da mi kostiumu. Wtedy to z tym paraliżem może być różnie. Bardziej w stronę nowelek pozytywistycznych niż thrillera medycznego.
Te historyczne kawałki to faktycznie, no. Zawsze były u niego najgorsze hały.
A coś w tym może być. Właśnie <laughs> zapomniałam, co to telefon komórkowy. A co to jest telefon komórkowy?
Ja wiem tylko, co to jest komórka, szanowna panienko Ewelinko. Komórkę pani Zytaką na fest wyszukuje, że mucha nie siada. Prawdziwa warszawska, zapraszam.
Nie no fajnie, kolejne kilka lat z głowy. A gdyby tak wyjechać w Bieszczady? Do innej biblioteki na przykład. Nie no, tak się chyba nie da, ale kimś w rodzaju Barcisia fajnie by było zostać. W każdej fabule bym się pojawiał. Patrzył przeciągle pan. Tajemnica. W dupie mam transwestytą po przejściach zostanę albo się na ofiary z birą wyszykuję!
Poczytam. Jedyna rozrywka tutaj, wierzyć się nie chce.
Zespół teatralny Pod rannym łosiem, a reżyseria Marcel Osowicki.